Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na wspólnym tworzeniu na kanale Lemoncraft, z tej strony Aśka i dzisiaj stworzymy sobie pracę dziecięcą. Jakiś czas temu, to było chyba w ubiegłym miesiącu, ja tworzyłam, albo nawet jeszcze wcześniej, <laughs> tworzyłam taką karteczkę, która była zaproszeniem na, na bycie chrzestną i idąc za ciosem, pomyślałam sobie, że zrobimy karteczkę taką gratulacyjną na przywitanie maleństwa. Ona powstanie z tej samej kolekcji, bo ona jest taka delikatna, ta kolekcja najbardziej mi się wpasowała w bazę, z której będę korzystać. Będę korzystać bazy z rzeczy z papieru, to jest taka baza bodziakowa. Ja już wewnątrz sobie ją okleiłam, zaraz Wam pokażę, w jakim sposób ja to robię. Jeżeli boicie się, że, że coś nierówno, że Wam się to nie będzie podobać, zawsze możecie sobie po prostu posmarować bazę klejem, przykleić. Ja sobie wybrałam ten arkusz akurat i wtedy sobie, tak jak chcecie, przyklejacie po prostu tę bazę od lewej strony i wycinacie. O, już pokazuję, otwieracie ją sobie przyklejoną i wycinacie po prostu po krawędziach dookoła i wtedy ta ładna strona Wam wyjdzie z tej strony. Ja pokażę, jak robię to ja. Mam nadzieję, że mi wyjdzie, wiecie, różnie bywa. Korzystać będę z Paper Padu, to jest Melody dwa. Tutaj są te wszystkie delikatne róże, które tak bardzo mi się podobają i które idealnie mi pasowały do tej karteczki. Będę korzystała z, tak jak mówię, już z arkusza, który sobie tutaj wybrałam. Ja sobie pomyślałam, aha, i co jeszcze mamy? Mamy powycinane elementy, tutaj są takie różyczki, te wszystkie z arkusza. Mam też wycięte elementy, wszystkie papierki, zobaczcie te ścinki z tego arkusza, którym wycinałam ten środek. To tak, z tej strony powycinałam z każdego kawałeczka, jaki mi tam został, zobaczcie, takie małe elementy, to są wykrojniki z In Love Arts, więc żal było wyrzucać. Natomiast druga strona miała taką piękną zieleń, którą wykroiłam tutaj te resztówki list, listeczków. Um, z wykrojnika, której firmy zawsze zapominam. Zawsze zapominam. <laughs> Matko, Casey Art, nie, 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 nie wiem, nie będę się <laughs> zapomniałam. <clears throat> Mamy kwiatki. Dobrałam sobie różne kwiaty. Na pewno będę korzystać z różyczek, a tutaj będę potem decydować w trakcie tworzenia. Podobierałam, żeby tak mniej więcej były tu podobne do tych, co są. Najbardziej mi to te magnolie przypomina. Zobaczymy, jak nam się układa wszystko. I bardzo chciałam, żeby właśnie ta strona, tylko tak się zastanawiam, czy by No coś tutaj wymyślimy, słuchajcie. I ja teraz, wiedząc, że będę tutaj tą stroną um, próbowała to ogarnąć, żeby tutaj jak najwięcej kwiatuszków było, to sobie tak robię, o, tak wiecie, wiecie. Ale to będzie i tak z dystansem docinane, więc myślę, że żeby tutaj jak najwięcej tych kwiatuszków ukraść, bo one są tak bardzo na krawędzi. Zobaczymy. Mam troszeczkę za wysoko, ale dobra. I teraz tak, słuchajcie, teraz biorę sobie mój ołówek i, i obrysowuję tutaj ten mój, ten mój bodziak. Staram się jak najbliżej krawędzi. Potem sobie to, bo troszeczkę mi się może zbrudzić ta baza, ale spokojnie, to jest ołówek, więc można sobie wygumować te, te ślady ołówka na tym. Wiecie, lepiej wygumować, a mieć fajnie bazę zrobioną. I teraz tutaj dociskamy wszędzie dookoła. Tu. Tu mam tak na styk, więc pojadę sobie z tej. O. To wszystko obrysowałam, tak? Zobaczcie, tak wygląda moja badzikowa baza. Patrzę, czy widzicie. I teraz tak, możecie sobie ciąć po prostu na oko z dystansem do środka, a możecie, jeżeli chcecie być pewniejsi, że, że będzie to naprawdę tak fajnie równo wycięte, możecie naszkicować sobie ołówkiem te linie cięcia. Ja Wam powiem szczerze, ja tak nie mam takiej prostej ręki, zawsze mi ona trochę ucieka. No i w sumie to chyba nawet lepiej mi idzie, jak wycinam to tak na żywca, <laughs> ale, ale spróbuję też w ten sposób, bo te poprzednie te środki wycinałam tak, że tutaj zawsze można wygumować i sobie poprawić, no a nożyczkami jak już po prostu się pojedzie, to już jest koniec. A już jest nacięte. I zrobić sobie takie linie, samodzielne te linie cięcia. I tak jak mówiłam, jeżeli na przykład nie chcecie, boicie się, możecie po prostu przykleić na całości, czyli pokrywacie sobie klejem tę bazę i od lewej strony pamiętamy, żeby ten wzór, który chcemy mieć, żeby był po prawej. Przyklejacie sobie do kartki i po prostu wycinacie przy krawędziach. I jest pełna baza taka. No ja bardzo chciałam, żeby troszeczkę tego marginesu było, więc pomyślałam, że zaryzykuję.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. W środku wycinałam tak, jak to się mówi, na oko, czyli jechałam z dystansem i tam ta przestrzeń jest taka dosyć malutka, bo ołówek też nam zrobił dystans, kiedy odrysowywaliśmy. Wiecie, jednak jest tutaj ten grzbiet, no i tak to potem wyszło trochę. No może faktycznie jak się to szkicuje, to taki mamy... <clears throat> Możemy sobie zachować właśnie ten dystans. Ja myślę sobie, że każdy, jeżeli robił w ogóle już takie, mm, takie inne, nie, nieregularne kształty w kartkach, to ma swój sposób na to. I teraz sobie wycinamy. Ja sobie tutaj oszczędzę ten element, czyli wytnę sobie to odtąd, żeby go, wiecie, ewentualnie gdzieś wykorzystać, bo to jest taki ścineczek, który możemy po prostu wyciąć ten element i pięknie nam się wykorzysta na kartce, jeżeli jest tylko możliwość. No i co, teraz po prostu jedziemy sobie po liniach i wycinamy kształt bodziaka. Dobrze, moi drodzy, widzieliście, że no, pogumowałam sobie to. Dobrze też mieć na przykład coś, żeby sobie tu teraz tak fajnie, wiecie, te krawędzie, które wycinamy yy, yy, nożyczkami, to czasem nam się tak podważą do góry, jak zakręcamy. I teraz, kochani, widzieliście, że nic nie podkładałam, będzie chwila prawdy. Zobaczymy, jak nam to wyszło, ale nie ma co się tam spinać. Ja myślę, że to jest fajnie zrobione. Nie widzę tutaj żadnych jakichś większych tragedii. Może tu bym troszeczkę, ale to tak naprawdę mam nadzieję, że teraz sobie tego nie zepsuję, bo wiecie, jak to jest z tymi poprawkami. Przynajmniej ja tak mam, że zawsze coś popsuję. Tu było trochę tak nacięte. O. I takiego mamy bodziurka fajnego, z pięknym wzorkiem. I tak teraz zastanawiam się, czy te kwiaty układać tutaj, czy tutaj na tym. Wtedy sobie zasłonię całe te, te elementy. Czekajcie, ja sobie przyłożę tak.
No tak, wiecie, żeby zobaczyć mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Mhm. A tu będzie na tym jasnym, a tu... Wiecie co, zrobię to na tej jaśniejszej stronie faktycznie, bo po prostu ona... Mm, szkoda mi jest zasłonić te ładne kwiaty. Miałam tutaj taką fajną z Hobby Place koroneczkę, ale troszeczkę mi się wydaje, że ten jest za intensywny ten kolor, po pierwsze, po drugie nie do końca mi tu będzie pasował, chociaż może tutaj przy tym kołnierzyku, ale to zobaczymy na sam koniec. Chyba zostawię to na razie tak, a wszelkiego rodzaju dodatki będę sobie dodawała już na sam koniec. I teraz sobie tutaj obsmarujemy klejem. Ja najwyżej pokażę dla osób, które chciałyby to zrobić w inny sposób, tak jak mówiłam, i boją się, że, że sobie tu po prostu coś popsują, jak to będą wycinać w ten sposób, co ja. To słuchajcie, zaraz chwila. Pokażę Wam, że można to zrobić też w inny sposób i też to ładnie będzie wyglądało. Mam nadzieję, że mi się uda, <laughs> że nie popsuję. I teraz sobie tak, najpierw sobie przykleję tego bodziaczka. Tutaj jest taka ta przestrzeń, o tu jeszcze mam niedogumowane, taka dosyć malutka, więc tutaj nie muszę się martwić, że cokolwiek będzie widać. Musiałam sobie sięgnąć po... O. Oj, trochę sobie paluchami złapałam, ale tutaj będziemy robić. Tutaj mogłam trochę dociąć. Oj, przepraszam Was, zjechały mi papiery. Nic nie szkodzi, bo będę tu robiła. E, tutaj widzę, że mogłam ten kawałeczek trochę dociąć, ale nie wiem, czy to jeszcze psuć. Wiecie, jak to jest, jak się zaczyna naprawiać, nie? Mówiłam przed chwilą. To się zawsze popsuje. Zaryzykuję. Bo mnie będzie drażnić, że tu jest ten margines taki nierówny. <laughs> Dobra, kochani, jest ok. Słuchajcie, teraz sobie przyłożymy. Ja zobaczę, czy, czy uda mi się, żeby pokazać dla tych osób, które trochę się boją, a już nie chcę brać nowego arkusza, ale może nam się uda to przyłożyć tutaj w takim... Um, chyba nie. Chyba nie. Kurde, no.
Nie, chyba się tutaj nie uda, już tu taki mały ten kawałek, ale zaraz zobaczymy, jak go odwrócę. No, po prostu, słuchajcie, smaruję się klejem całą tą powierzchnię, przyklejam ją do tego papieru, otwieram sobie bodziaczka, no i wycinam tutaj równo z kantami i wtedy jest po prostu pokryta cała powierzchnia. Nie, nie zmieszczę tutaj tego już, nie chciałabym napoczynać nowego, więc tak wygląda nasz bodziuś. <clears throat> Ja sobie tutaj wezmę teraz jeszcze napis. Ja Was bardzo przepraszam za ten kaszel, kochani, ale nic nie mogę z tym zrobić. No, mam kaszla i... Chwilę. O, w tą stronę. Teraz sobie tutaj ciapniemy to gilotynką, bo tu był napis gratulacje. Tylko nie wiem teraz, czy ten różowy, czy ten zielony. W sumie obydwa będą ładnie pasować. Zielony będzie trochę taki, trochę inny, w sensie trochę nam się bardziej odróżni od tego różu. Słuchajcie, i tak odcinam cały ten pasek, więc sobie to potem przyłożymy i zadecydujemy na końcu. Jeden ma taki śliczny pastelowy zieleń, a jeden jest różowiutki. Będziemy decydować. To już mam odkrojone. No i teraz, teraz moi drodzy, zaczniemy sobie układać kompozycję, robić tutaj coś. Ja mam przygotowane też gesso. Zobaczymy, czy coś będziemy gessować, ale raczej tak, bo ja lubię ten efekt, zwłaszcza przy takich delikatnych dziecięcych projektach, kiedy chcę coś przytłumić, chcę nadać temu takiej lekkości. Wtedy gesso sprawdza się idealnie, bo ono nam jakby daje ten efekt takiego właśnie przytłumienia całej tej kompozycji i powoduje, że praca staje się taka zwiewna, delikatna. Ja najczęściej jeszcze też posypuję to brokatem, bo wy wiecie, że ja uwielbiam brokat. <laughs> Gdzie się tylko da i ile się da. Brokat zawsze jest idealny. Tu możemy troszeczkę wyjść tak w górę. No i zawsze na początku ja sobie układam te moje elementy, które tutaj posiadam, które sobie wybrałam do tej karteczki. Przykładam, staram się przykładać je zawsze w jakiś, jakoś tak, jak, jakbym to widziała, jak chcę sobie to tutaj zrobić. A potem staram się to ułożyć tak samo i najczęściej nigdy mi nie wychodzi. <laughs> Wiecie, jak to jest, jak się poukłada, a potem już się tego nie odtworzy tak samo, jak się to fajnie poukładało, ale zawsze wyjdzie coś fajnego. Tu sobie jeszcze dotknę, bo nie wycięłam środka tych różyczek i teraz mnie to nerwuje, że to jest takie białe. Zrobimy sobie taką przygotówkę, a A już dekorację będę robiła na szybcioszku. I tu mamy takie, to są te gałązki właśnie z tej róży. Tu mamy trochę inaczej ułożone gałązki. No jakoś tak to chcemy ugryźć. Chcemy, ale jeszcze nie wiemy jak. Te różyczki mamy piękne, bo one są właśnie takie bardzo podobne do tych, wręcz bym powiedziała idealne, różowo-białe. Więc tak uznałam, że tutaj idealnie mi się wpasują. Mamy tu naszą magnolię. Coś tutaj się wyczaruje. Tu ładnie te wycięte pąki róż mogą nam pięknie wszystko tak fajnie wyciągnąć. A tu potem ten napis się ładnie wkomponuje. Także myślę, moi drodzy, że tak w tym kierunku pójdziemy. A nawet te jabłuszka, to są chyba kwiaty jabłoni albo wiśni. Jabłoni chyba, wiśni mają takie okrąglutkie. Chociaż tu mi to teraz nie pasi. Dobra, słuchajcie. Klej na gorąco rozgrzany. Klej normalny też gotowy do działania. Mniej więcej tak to będę chciała ułożyć. Ja sobie te różyczki tylko tak przeniosę, bo one mi się tak fajnie ułożyły dosyć, więc chciałabym to zachować. I moi drodzy, jedziemy i układamy kompozycję na naszej karteczce bodziakowej.
Można by tak dokładać w nieskończoność. Tak wygląda karteczka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. To jest taka kartka gratulacyjna <clears throat> z okazji narodzin dziecka. Ja tak patrzę, że jak tu, to wydaje mi się, że idzie mi ten napis pod skos, ale jak patrzę tutaj, no to go mam równy i nie wiem, o co kaman. No, czekajcie, ja sobie go na chwilę przetłoczę. Zobaczymy, co z nim nie tak, bo nie wiem. E, odwrócę go tak całkiem do siebie mocno. O, no nie wiem. Dalej tak się wydaje, że równie dobrze tą karteczkę można <clears throat> podarować, myślę, z okazji chrztu dziecka, czy, czy tam jak, jaką kto potrzebę ma. To sobie tutaj zrobię klejem, jak już ta karteczka będzie leżała, tak wiecie, zostawię ją w bezruchu na jakiś czas, bo z tych vintage'owych niciuszków zawsze trzeba sobie klejem końcówki troszkę po, posmerać, żeby, żeby tak brzydko nam się nie roz... No wiecie, co się dzieje, takie nitki wychodzą i psuje się ta wstążeczka, ponieważ one są takie właśnie, że opalić ich nie można, więc w jakiś inny sposób trzeba ich zabezpieczyć. Tu jeszcze sobie taki listeczek zrobimy, resztówkę. No i co, kochani, tak by wyglądała moja propozycja kolejna na karteczkę gratulacyjną, czy to karteczkę z okazji Chrztu Świętego, czy też na jakąkolwiek okoliczność chcecie. Oczywiście najbardziej taka dziecięca, <laughs> jeśli ten nasz bodziaczek jest wzór bodziaczka. Dostaniecie też białe, kremowe, niebieskie, takie błękitne, więc do wyboru, do koloru. Myślę, że to jest bardzo fajna i ciekawa koncepcja karteczki takiej gratulacyjnej z okazji narodzin dziecka. Ja Wam, moi drodzy, bardzo dzisiaj serdecznie dziękuję. Troszkę się tu namemlałam, namęczyłam, nakombinowałam, ale w ostateczności tak wyszło. Widzieliście, że nawet wycięłam tu ten element, który został nam z tej, z tej wycinania tego bodziaka, o którym wspominałam, więc wszystko da się jakoś wykorzystać i zaadoptować. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Miło było mi dzisiaj z Wami tworzyć. Zapraszam na inspirację moich koleżanek wspaniałych. O, <laughs> jeszcze znowu coś wyczuję. Gdzie to, to jest? Nie wiem, nie wiem, czy też tak macie, ale ja już mam czasem kartkę skończoną, a jeszcze coś mi cały czas gdzieś Serdecznie zapraszam na fanpage Lemon Crafters. Tam piękne dzieła Wasze oglądamy cały czas. Naprawdę macie takie wspaniałe pomysły. Przyjemnie jest tam zaglądać i się inspirować Wami, bo to jest naprawdę, jesteśmy sobie zawsze nawzajem inspiracją, tak uważam, i to jest piękne właśnie w scrapbookingu. Serdecznie zapraszam na aktywne tam <clears throat> działania na fanpage'u. Zapraszam na zakupy do Lemoncraft. Przepiękne papiery już na Was tam czekają. Teraz sobie to tak ułożymy. Zaraz klejem obsmaruję i będzie idealnie. Mogę iść <laughs> gratulować młodym rodzicom. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia, moi drodzy. Do następnego razu. Do usłyszenia. Pa, pa.